Witam Państwa dzisiaj serdecznie w Totalnej Biologii bez Tajemnic. Zajmiemy się dzisiaj konfliktami takimi jak Alzheimer. Choroba Alzheimera to nieuleczalna choroba neurologiczna. Należy do najczęściej występujących chorób wywołujących otępienie, czyli demencję. Jako pierwszy opisał to w roku dziewięćset szóstym Alzheimer. Często wiąże się z czynnikiem starzenia się, dlatego zarówno chory, jak i jego najbliżsi czują się bezradni. Doktor Claude Sabat wyjaśnił przyczyny tej choroby. Kiedy ktoś doświadcza na zmianę wielu różnych konfliktów biologicznych i ich faz naprawy, tkanki mózgu w końcu wysychają. Nie można odwrócić skutków tej choroby, ale można powstrzymać jej rozwój. To, co uczyłam się z totalnej biologii, to dowiedziałam się, że sproszkowane rogi jelenia są dobre na Alzheimera. Dotychczas największą poprawę w chorobie Alzheimera notowano u pewnego siedemdziesięciopięcioletniego mężczyzny. Doświadczył on w swoim życiu wielu konfliktów związanych z oddzieleniem. W ostatnich pięciu latach życia opiekował się nim syn, który skłonił go do mówienia o wszystkich tych ludziach, z którymi się rozstał. Ponadto syn zmuszał ojca, by uczestniczył we wszystkich aspektach życia rodziny. Praniu, składaniu ubrań, pracach domowych, układaniu drewna na zimę. Z początku ojciec odmawiał, ale w końcu zapalił się do tego, chciał być częścią życia rodziny. Od tego czasu stan mężczyzny się nie pogarszał. Sytuację często komplikuje połączenie czynnika starzenia się z utratą celu w życiu. Bycie zajętym i pożytecznym może stanowić ważny klucz. Choroba Alzheimera. Chcę skontaktować się ze zmarłymi. Aby pomóc choremu, warto sporządzić listę osób, które zmarły, które opuściły życie chorego. Uzdrowienie polega także na przeżyciu żałoby, najpełniej jak to możliwe. W przeciwnym razie będziemy wciąż tkwić w przyszłości, czyli w przeszłości. Choroba leniwego oka, amblyopia. Amblyopia, zwana też leniwym okiem, to schorzenie narządu wzroku, które charakteryzuje się niewyraźnym widzeniem przez oko, które ocenia się jako prawidłowe fizjologicznie lub stwierdza się w nim zmiany patologiczne, nieproporcjonalne do do towarzyszących zaburzeń strukturalnych. Leniwe oko ma często związek z bezsilnością dotyczącą oddechu życia. Czy matka była szczęśliwa w chwili, gdy spodziewała się dziecka? Bezsilność dotycząca życia, osłabienie widzenia. Powyższe wątpliwości sprowadzają się do jednego. Gdzie był ojciec? Jak wyglądała relacja pomiędzy tatą i mamą w okresie projektu celu? Czy mój ojciec był nieobecny? Jest możliwy konflikt, chcę połączyć to, co widzę osobno. Na przykład rodzice pewnego chłopca chcą się rozstać, dziecko za wszelką cenę chce ich na nowo połączyć. Jedynym, czego pragnie, jest to, żeby byli znów razem. Amniopunkcja. Badanie płynu owodniowego. Amnipunkcja to metoda wykorzystywana w diagnostyce prenatalnej, pozwalająca wykryć na przykład infekcje czy mutacje chromosomowe. Polega ona na pobraniu próbki płynu owodniowego z jamy owodni otaczającej rozwijający się płód. Płyn ten zawiera komórki płodu, dzięki którym można zbadać jego D N A w poszukiwaniu ewentualnych anomalii. Na przykład dziecka, które boi się wejść do basenu, w czwartym miesiącu ciąży wykryto, wykryta zostaje wada płodu. Otwór w, w ścianie jelita, przez który treść jelitowa uchodzi do jamy brzusznej. Po wykonaniu amni, amniopunkcji lekarze zalecają aborcję. Matka doświadcza silnego stresu, obawiając się zranienia płodu igłą użytą w badaniu. Ponieważ matka wie, że jeśli igłę wprowadzi się zbyt głęboko, zrani ono dziecko. Syn przenosi ten obraz na swoją sytuację, stawia siebie na miejscu igły i nie chce wejść do wody w basenie. Obraz ten odbija się na jego nieuświadomionym biologicznym funkcjonowaniu. Trzyma się kurczowo brzegu basenu, ponieważ nie chce wejść głębiej, woli zostać w brociku dla dzieci. Jednak gdy przez przypadek wpada do dużego basenu, jego konflikt zostaje rozwiązany. Chłopiec uświadamia sobie, że może dotknąć dna i wypłynąć z powrotem na powierzchnię. Dziecko, które przeżyło amnipunkcję, boi się. Czuje się wewnątrz macicy zagrożone, zwłaszcza gdy mama podczas zabiegu mówi mu: bez względu na wszystko nie możesz się poruszyć. Przykład.
Pięcio i półletnie dziecko panikuje w głębokiej wodzie. Problem: dziecko nie lubi głębokiej wody, boi się jej. Okres, projekt cel, problem związany z amniopunkcją, która dla matki wiąże się z niebezpieczeństwem, panicznym lękiem, ponieważ podczas tego badania kobieta nie może się poruszyć, żeby nie narazić dziecko na zranienie. Doświadcza stresu i strachu. Dziecko przejmuje te uczucia swojej matki i przejawia je we własnym życiu poprzez strach przed wodą, głęboką wodę. Paniczny strach przed głęboką wodą. Przed utratą kontaktu z dnem basenu. Gdy znajdziemy się w głębokiej wodzie, odzyskujemy kontakt z wodami, środowiskiem w łonie matki. Amniopunkcję wykonuje się z powodu obawy o zdrowie płodu. Matka zostaje poinformowana o tym, że trzeba pobrać odrobinę płynu owodniowego i, dla, i dlaczego trzeba to zrobić, a, ale boi się. Słyszę, proszę w żadnym wypadku się nie ruszać, musi więc pozostać w bezruchu, aby wszystko poszło dobrze. Jednak w wodzie, jeśli się nie ruszamy, toniemy jak kamień. Pojawia się więc wszechogarniający paniczny strach. To tak, jakby dziecko miało umrzeć, nie może nawet swobodnie oddychać. Działa tu siła logiki. Wyjaśniamy dziecku, co stało się w okresie ciąży. Gdy to zrozumie, pozbędzie się problemu. Konflikt, anemia. U chorego na anemię liczba zdrowych czerwonych krwinek jest zbyt mała, by odpowiednio zaopatrzyć w tlen wszystkie tkanki. Odszukaj tutaj brak miłości, jedności w klanie rodzinnym. Chciałbym zabić członka mojego klanu rodzinnego. Konflikt wielkiego ogólnego obniżenia wartości mający związek z krewnymi. Lub też to może być morderstwo w rodzie wykonane narzędziem z metalu, lub też inne mm, doświadczenia karmiczne z poprzednich wcieleń. Miałam też taką panią, która miała anemię w wieku pięciu lat i jak robiliśmy ustawienia, to w poprzednim życiu była rycerzem zakutym pod wpływem magii, który zabijał inne osoby, takim niepokonanym. I dusza tej pani w tym życiu nie tolerowała żadnego metalu, nawet jak złamała nogę i miała blachy, musiała zaraz je wyjąć. Czyli mając konflikty i tak musimy podążać za prawdziwą historią danej osoby, aby udało nam się jej pomóc. Anoreksja. Niedobór, niedobór, brak łaknienia.
Jest to zaburzenie odżywiania występujące zazwyczaj u dziewcząt w okresie dojrzewania. Charakteryzuje się zniekształceniem obrazu własnego ciała, lękiem przed otyłością lub przybraniem na wadze, traktowaniem masy ciała bądź sylwetki jako jedynego wyznacznika własnej wartości oraz dążeniem do obniżenia masy ciała mimo osiągnięcia lub przekroczenia dolnej granicy normy. Anoreksja może prowadzić do zatrzymania miesiączki. Istnieją dwa typy anoreksji. W pierwszym pacjentka stosuje jedynie diety i ćwiczenia, w drugim występuje także objadanie się i wywoływanie wymiotów lub yy, przeczyszczenie. Jednocześnie występują dwa konflikty, takie jak pierwszy, aktywny konflikt związany z matką, rywalizacja z matką, źle przeprowadzone odstawienie od piersi, zimna relacja z matką. Dwa. Niedawny konflikt terytorialny w obrębie klanu rodzinnego albo w środowisku traktowanym tak samo jak klan, wśród najbliższych przyjaciół, związku, który dotyka ektodermalnej części żołądka. Kłótnia lub nieporozumienie w klanie rodzinnym o zabarwieniu niestrawności. Głęboki, intensywny konflikt z kimś, kogo nie możemy uniknąć, z kim musimy mieć bliski kontakt, o zabarwieniu nie mogę jego jej strawić. Tragiczne wydarzenie w klanie rodzinnym, gwałt, kazirodztwo, pedofilia. Bycie oszukanym przez chłopaka, dziewczynę, rozstanie. Ktoś ukradł moją pracę. Na przykład mała dziewczynka ma żal do matki, która odwodzi ją do szkoły, bo przez nią zawsze się spóźnia. Ciągle prosi ją, powtarza, że chciałaby docierać do szkoły punktualnie, ale nic się nie zmienia. Przewlekły konflikt z matką. Gdy dziewczyna ma szesnaście lat, zakochuje się do szaleństwa w pewnym chłopaku. On jednak po jakimś czasie zostawia ją dla innej, najlepszej przyjaciółki. Niemożliwy do strawienia konflikt terytorialny w obrębie rozszerzonego klanu. Uruchamia się program anoreksji. Jest to świeży konflikt walki o terytorium w środowisku traktowanym jako własny klan. Pojawia się zabarwienie, pojawia się zabarwienie nie mogę tego przełknąć. U dziewczyny ujawnia się anoreksja i zaburzenia psychiczne, traci kontakt z rzeczywistością. Jeśli matka w rodzinie jest męska, sprawuje raczej rolę ojca, musimy przyjrzeć się aspektowi ojca, u którego uaktywni się pierwiastek żeński, przejmie rolę matki. Osoba cierpiąca na anoreksję próbuje uciec przed spojrzeniem jednego z rodziców. Przybliżony związek z strawieniem. Podwójny konflikt sporu z matką w obrębie terytorium żołądek, surowa, zaborcza matka, konflikt odrzucenia życia, egzystencja żywego trupa.
Konflikt potrzeby zmniejszenia się, aby móc uciekać lub przemykać niezauważoną, ponieważ ciało kobiety przyciąga niebezpieczeństwo, wspomnienie gwałtu bądź molestowania. Rozwiązanie mózgu: zachowam się, zachowam ciało dziecka. Tak jest o wiele bezpieczniej. Konflikt nieistnienia, zniknięcia. Przeciwległy biegun konfliktu wywołującego otyłość. Nie mam prawa żyć, nie mam prawa do mojego ciała. Za nic w świecie nie chcę być taka jak moja matka. Inny przykład anoreksji to na sali u Gilberta była matka i córka i gdzie i Gilbert powiedział ten konflikt, że anoreksja spowodowana, że moja matka jest moją rywalką. I obydwie powiedziały, skądże znowu? My jesteśmy przyjaciółkami. No i co się okazało w projekcie celu? Jej mama, jako młoda mężatka, wprowadziła się z mężem do nowego mieszkania. Iż sobie żyli i pewnego razu, już jak była w ciąży, zobaczyła swojego męża u sąsiadki obok. I pomyślała co? Że ona jest moją rywalką. Ta sytuacja zapisała się w psychice dziecka jeden do jednego i dlatego wytworzył się ten program, że matka, że jest rywalką dla swojej matki, co powodowało anoreksję. Konflikt anosmia, utrata węchu. Konflikt związany z otoczeniem o przykrym zapachu. Nie chcę czuć zapachu tej osoby, tej sytuacji. Obecność przeciwnika wywołuje poczucie zagrożenia. Gdy jego zapach zniknie, powraca spokój. Obawy o przyszłość lub konflikt oddalenia od y, czyjegoś zapachu. Konflikt związany z zapachem lub atmosferą, której nie tolerujemy. Jaka informacja musi zostać zablokowana, zanim dotrze do mózgu? Wiąże się to z sytuacją, w której ludzie znajdowali się dawno temu, jako jaskiniowcy. Bywa tak, że musieli przez wiele dni pozostawać w jaskini, ponieważ na zewnątrz czyhały, czyhał drapieżnik. Duża grupa ludzi pogrążonych w strachu była ściśnięta na małej powierzchni. A co z toaletą? Wszyscy załatwiali się wewnątrz jaskini. Powstawała obrzydliwa woń. Najlepszym sposobem na przetrwanie tego stanu była sugerowana przez automatyczny mózg utrata węchu, przynajmniej do czasu, aż minie zagrożenie. Dlatego utrata węchu jest wynikiem uczucia nie zniosę tego zapachu, śmierdzącej atmosfery, na przykład gdy pracujemy w miejscu albo z osobą, której zapachu już nie tolerujemy.
Aorta. Konflikt utraty odległego terytorium albo czegoś, co było na terytorium, ważniejszego niż w przypadku naczyń wieńcowych. Aorta niewydolność. Musimy szczegółowo opisać ten problem podczas rozkurczu serca. Krew pędzi z aorty w kierunku lewej komory. Cały czas próbuję pogodzić się z ojcem, ale on ciągle mnie odrzuca. W tekstach specjalistycznych na określenie czynności serca używa się też nazw pochodzących z greki. Rozkurcz, a dosłownie oddzielenie, i systole, czyli skurcz, dosłownie połączenie. Aorta reprezentuje odległe terytorium. Dziecko zostało przez ojca wykluczone z rodzinnego klanu i boi się, że nie będzie mogło wrócić. Chce odzyskać swojego ojca. Aorta zwapnienie. Relacja między ojcem a synem staje się szorstka. Aorta zwężenie. Ojciec, którego symbolizuje lewa komora, wyrzuca syna z domu rodzinnego zamiast troskliwie się nim opiekować. Dziecko sprzeciwia się i wy- się wykluczeniu z klanu przez ojca. Mechanizm przetrwania. Na dzisiaj Państwa serdecznie żegnam i do zobaczenia następnym razem.